Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałam wam pokazać moje wszystkie pluszaki. Tutaj mam takiego małego pieska. Bardzo go lubię i zawsze śpi ze mną w łóżku. Tutaj mam takie dwie sówki. Dostałam je kiedyś od mamy, ale nie śpią ze mną w łóżku, tylko leżały w takim worku, bo mi się wszystkie nie mieszczą w, w łóżku. E, tutaj mam taką wiewiórkę, która się nazywa Wiola. Też często śpi ze mną w łóżku i bardzo ją lubię, bo jest bardzo puszysta. Tutaj mam takiego małego wilka. Bardzo go lubię i często mi służy do zabawy. Tutaj mam taką biedronkę, którą siostra mi uszyła. Bardzo ją lubię. Często ze mną spała. Tutaj mam takiego uroczego smoczka, którego dostałam od wujka, który mieszka w Krakowie. Jest bardzo kolorowy i ma błyszczące kolorowe plamki. Tutaj mam jeżyka. Bardzo go lubię. Ma puszyste igiełki i często ze mną spał. Tutaj jest piesek. Ma brązowe uszka. Śpi ze mną zawsze.
I ma na imię G P S. Tutaj jest taki szary kotek. Ma białe łapki, biały brzuszek i biały pyszczek. Ma brązowe oczy i bardzo go lubię. Tutaj jest lisek, ma na imię Lucek i bardzo go lubię. Tutaj jest taki piesek z psiego patrolu. Ma na imię Zuma i ma pomarańczowe ubranko. Jest brązowy. Tutaj jest meduza, ma na imię Milena. Jest niebieska i ma tutaj falbanki. Tutaj jest oranżada, ma na imię Ola. Jest z gangu mocniaków. Tutaj jest króliczek, ma obklapnięte uszy, jest szary i dałam mu kiedyś na imię Szaruś. Tutaj mam pieska, który nazywa się Piotruś. Bardzo go lubię. Ma biały pyszczek, jest cały czarny, ma też białe łapki. Tutaj jest dinozaur, teraz nazwałam go Pimpuś. Jest cały niebieski w żółte plamki. Tutaj mam takiego pieska brązowego. Ma troszeczkę bardziej brązowe uszka i no, bardzo go lubię, ale kiedyś był mojego wujka. Tutaj jest jakiś chyba dzięcioł. On jest akurat chyba mojej siostry. Też bardzo go lubię. Ma czarne skrzydełka z białymi falami, żółty dzióbek um, i czerwony taki jakby trójkącik na głowie. Tutaj mam takiego jednorożca. Jest cały biały, ma różowe skrzydła, różową grzywę i różowy róg. Też bardzo go lubię.
Tutaj mam takiego kotka, nazwałam go Bella. Ma tutaj kokardkę i biały puszysty ogonek. Tutaj mam takiego pluszaczka, kotek. Ma pod łapkami różowe obłoczki. Ma błyszczące niebieskie oczka. Jest bardzo puchaty i chyba to jest mój ulubiony pluszak. Tutaj jest morświn. Bardzo go lubię, bo jest cały w brokacie. Ma brązowe oczy, ma biały brzuszek i, i ma szare płetwy. Tu jest foka, nazywa się Frania, jest niebieska, bardzo ją lubię i ma czarny pyszczek. Tu jest taki zajączek, ma oklapnięte uszy, jest cały biały i bardzo go lubię, bo, bo po prostu chyba moimi ulubionymi zwierzętami są królik, kot i pies. I na koniec została jeszcze oto ta mała żyrafka. Kiedyś niechcący oko jej się wyrwało. Jest fajna, bo jest mała i mi się spokojnie mieści w łóżku. Ma brązową grzywę i jest biała w brązowe centki. I ma brązowe kopytka. Tutaj mam taką gąsienicę i ona może uczyć cyferek od zera do dziesięciu. Jest bardzo kolorowa, ale jeszcze nie wiem, jak się nazywa i zawsze śpi ze mną w łóżku na poduszkach. Tutaj mam taką gąsienicę, chociaż jest plastikowa, też śpi ze mną w łóżku. Na tej poprzedniej gąsienicy ona się bardzo wygina, jak widzicie. Tutaj mam takiego jednorożca różowego. Ma bardzo kolorową grzywę i ogonek. I ma niebieskie błyszczące kopytka. Tutaj jest różowy flaming. Bardzo go lubię. Ma biało-czarny dziób i ma fajny ogonek. Tutaj jest gęś, która zawsze śpi obok mnie. Gęś, gęś. Jest bardzo długa, jest bardzo miękka i ma bardzo długie nogi. Y, jeszcze ta gęś ma na imię Genia. Ten kotek ja zawsze wykorzystuję imię, które jest na jego metce, Aurora.
Jest bardzo fajny, mega miękki i bardzo go lubię. Tutaj jest lama, jest bardzo kolorowa. Ma czarne kopytka i fajnie się ją dotyka. I ma fajny ogonek i czasami jej oklapają uszy. Tutaj mam też takiego jednorożca, poduszkę. Um, I tutaj ma pomarańczowy róg i fioletowe kopytka. I ma tu też um, różowe małe serduszka. Tutaj też jest taki pluszak. Jak tu się rozpina zamek, to on się zamienia w koc z taką właśnie buźką kota. I też go bardzo lubię. I tutaj jest jeszcze króliczek. To jest, przypuszczam, dziewczyna. Nazywa się Zuzia. Um, ma, jest cała szara, ma niebieskie oczka i czarny nosek. Tutaj mam jeszcze szlam, też ze mną śpi. Jest bardzo mokry i szlamowaty. Tutaj mam jeszcze trzy węże i również z nimi śpię. Jeden jest czerwony i ma lekkie żółte i zielone plamki. Ten jest właśnie żółty i ma czerwone i zielone plamki. A ten jest czarny, umie ugryzać i ma jeszcze białe paski. No to, to chyba już na tyle w tym filmiku. Zostawiajcie subskrypcję, dzwoneczek i łapki w górę. Pa!